Mem z papieżem był fajny.
No właśnie, gdzie jest papież, ja się pytam.
Discord z papieżem?
Jak ustawisz na ikonę z serwera papieża, to zostaniemy.
Dwa, jeden, siedem.
Nie no. To, to, to jest akurat niewykonalne.
Mm.
Siedem.
No to nie zostaniemy.
A, to nie zostaniemy.
Trudno.
No ale wiecie, no bo to już jest powielanie wątku, tak? No już był papież, jest serwer Discord z papieżem, no to wiecie. Nie będzie oryginalne.
Ale zostawiasz nazwę ten sam, ale będzie
Będzie śmiesznie.
A chce ktoś Watykańczyka?
śmieszniej.
Ale ten, ale za to znam kawał o papieżu.
O, dawaj.
<laughs> Jesteście na to gotowi, czaty?
Tak.
Tak.
Kawał o papieżu.
Dawaj.
No dobra. Przyjeżdża papież do Polski. No, w sensie przylatuje samolotem, no i co? Wysiada, całuje ziemię, jak to za każdym razem. No i jest li limuzynka, nie? No to papież do tej limuzynki wsiada. No i o- uchyla się ta szybka od szofera, nie? No i papież z tym szoferem sobie trochę gada. Powiedział, gdzie chcą jechać. Szybka się zamknęła. No i jadą, nie? Jadą, jadą, jadą. Za chwilę szybka się znowu otwiera. I papież mówi do szofera: Słuchaj, weźmy się zamieńmy, ja się przejadę, a ty będziesz siedział z tyłu, nie? No to szofer taki strasznie zdezorientowany. No kurde, poprosił mnie papież, no jak ja mogę odmówić, nie? Zamienili się, jadą, zapierdzielają. No i nagle policja, nie? Zatrzymuje ich policja, podchodzi. Dzień dobry, dokumenty proszę, nie? Zbladł, nie? Wraca do radiowozu, dzwoni do komendanta. Wylecę z roboty, nie? On mówi, co się stało? No, zatrzymałem kogoś ważnego, nie? No to komendant mówi, kurde, to jak on zatrzymał kogoś ważnego, to pewnie jeszcze ja polecę, nie? Kogo zatrzymałeś? Premiera? Nie. Prezydenta? Nie. No to kogo, kurwa? Nie wiem, ale papież jest jego szoferem.
Znam ten żart.